Wszystkich drugi odcinek, tak w ekspresowym tempie można powiedzieć, bo przed chwilą skończyłem nagrywać pierwszy, ale samochód mnie wciągnął, <laughs> wciągnęła mnie robota przy nim i teraz tak, mała uwaga. Nie zamierzam dawać tutaj tych elementów, które są w oryginale, więc poszła szpachlówka Tamiyi tutaj na górę. Przy okazji taki mały, mały test porównawczy będzie szpachlówki Tamiyi i szpachlówki AK. Przy okazji budowy tego modelu tutaj te nadkola zostały po prostu z jednej dwa Tamiyą zostały zrobione dwa AK i zobaczymy różnicę, jak to wszystko wyschnie. Tak samo tutaj góra też będzie szlifowana. W tej chwili biorę się również za szlifowanie, którego jest dużo, ponieważ model posiada wiele nadlewek, więc papier ścierny jak najbardziej. Tutaj mam taką dosyć dużą gradację, więc będę musiał coś jeszcze tutaj zaraz wyciągnąć o mniejszej gradacji, czyli z mniejszym ziarnem, ponieważ w modelu mamy do usunięcia tutaj ten element, ten element, elementy dookoła tutaj przednich świateł są do zrobienia i z tyłu. Z tyłu chyba to najgorzej wygląda, bo to są ślady po formie, tak? Forma się tutaj łączyła. Jak to w ogóle widać? Forma się tutaj łączyła, więc trzeba to po prostu wyszlifować. Znaczy generalnie całość jest do szlifowania, tak? Całość będę szlifował, zobaczymy, jak to wyjdzie. No, czeka mnie troszeczkę pracy, no generalnie każdego, kto będzie próbował tutaj ten model zrobić, czeka troszeczkę pracy. Dobra, zabieram się za robotę. Tu już są elementy, które poszlifowałem. To jest część felgi. Felga będzie wyglądać mniej więcej w ten sposób. O, tak będzie wyglądać felga. I teraz zastanawiam się nad kontrastem, jaki można tutaj uzyskać. Chodzi o kontrast. Jeżeli pomalujemy na przykład tą część na inny kolor i tą część na inny kolor, to będzie to fajnie wyglądać. Myślę o zastosowaniu czerwonej farby w środku, a tutaj albo srebrna, albo biała. I to będzie farba, to nie zostawię po prostu tak tego, tylko to będzie farba. Zobaczymy. Co z kołem zapasowym, które powinno być w środku. Ono jest tutaj, sobie zostawiłem je i chyba nie będę dawał do środka tego koła. Poza tym opony są fatalne. Czemu mówię, że są fatalne? Zaraz Wam pokażę. Dobra. Teraz, to, żeby dobrze było to widać. Tutaj, moment, ja zrobię zbliżenie.
Zbliżenie czarne na czarnym musi to być. Widzicie tutaj taki straszny, kurczę, mały kontrast mam tutaj. Muszę zastosować coś takiego. O, teraz to będzie widać. Tadam! Taki mały trik filmowy. Słuchajcie, widzicie? Strasznie to wygląda. I to na każdej oponie jest tak, także <laughs> tragedia, nie? Ale to słuchajcie, to jest to, że kupujemy tani model. Tani model, bo on kosztował, nie wiem, 40 zł w promocji. Normalnie on chyba tam koło 8 dyszek kosztuje. 40 zł kosztował w promocji. Ale jeśli kupujemy coś taniego, sami godzimy się na to, że będzie miał tutaj takie na przykład kwiatki jak tutaj. Tutaj jest po prostu taka nadlewka, którą musimy po prostu spiłować. Fotele. Tutaj są ślady po wypychaczach z tyłu oczywiście. Też, które trzeba usunąć. To są wgłębne ślady po wypychaczach. Gdyby były w inny sposób zrobione, to mniejszy problem by był. Tutaj widzę, są też jakieś tarcze hamulcowe. Do tego dojdziemy z czasem, podejrzewam. Gdzie tu mamy? O, tu mamy koła, czyli tak będą wyglądały koła. Tu są tarcze, szczęki i zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo to, aha, czyli tutaj to i tutaj dopiero później na to przychodzi to. Czyli jak dobrze zrozumiałem, to nie będzie tak, jak Wam pokazywałem, czyli to tak, znaczy to będzie to tak, ale tutaj jeszcze wejdzie ten element, czyli to będzie tak mniej więcej wyglądać. O i tutaj dużo sporo zakryje, znaczy trochę będzie widać, także jeśli chodzi o ten kontrast, to jak najbardziej można by było się pokusić, chyba że na przykład szczęki zrobimy czerwone. Dobra, zobaczę. W tej chwili biorę się dalej za wykańczanie karoserii. Muszę to wszystko poszlifować. Na pewno będę używał jakiegoś primera do tego, bo bez tego to się raczej nie obejdzie w tym modelu. Dobra, słuchajcie, taki krótki drugi odcineczek. Mam nadzieję, że te osoby, które będą wykonywać ten model, będą miały tutaj jakąś pomoc przy tym. Będą widziały się, na co się nastawić. Poza tym też możecie, to jest słowo dla wszystkich początkujących użytkowników, którzy, znaczy początkujących modelarzy. Papier ścierny jak najbardziej przy tym modelu i szlifowanie. To Was czeka. Dobra, dzięki, do zobaczenia.